Cześć, witam. Książka, którą pokazywałam w ostatnich zdobyczach, czyli czeski Saturnin, napisana przez Zdenka Jirotkę. Na okładce z tyłu czytamy, że powieść Zdenka Jirotki zyskała w plebiscycie książka stulecia w Czechach pierwsze miejsce, pomimo że od jej powstania minęło już ponad siedemdziesiąt lat. Że to jest czeski humor, humor bardziej humorzasty niż w Szwejku. No więc zabrałam się do czytania tej książki z ogromną nadzieją. Tym bardziej, że Zdenek Jirotka, jak przeczytałam, był fanem humoru angielskiego, a przede wszystkim książki Trzech Panów w łódce, nie licząc psa, więc spodziewałam się wiele. Niestety okazało się, że Wełtawa to nie Tamiza, ponieważ ta książka no, mnie nie rozśmieszyła. Dlaczego? Bo ona jest, no, ona jest taka płaska. Bohaterowie są płascy, akcja nie jest ciekawa, no i tego humoru jak na lekarstwo. A propos bohaterów, mamy tutaj bohaterów zarysowanych kilkoma kreskami, czyli tak zwane typy. Niczego, niczego szerszego czy głębszego od nich się nie dowiadujemy. Pierwszy typ to jest narrator. Nie wiemy, jak się nazywa. Narrator jest no, takim sobie starym kawalerem, jak wtedy się mówiło, ponad trzydziestoletnim, zamożnym młodzieńcem, który, który mieszka w przepięknej secesyjnej kamienicy, chodzi na, <clears throat> lek- na lekcje tenisa, do klubów i niczego mu w życiu nie potrzeba. Aż w gazecie zauważa ogłoszenie o mm, człowieku o imieniu Saturnin, który po, jest służącym i poszukuje nowej posady. Zatrudnia Saturnina i wtedy jego życie wywraca się do góry nogami, jak sam twierdzi, bo oto z tej secesyjnej kamienicy przeprowadzają się do, na barkę zacumowaną na Wełtawie. No i właściwie ta barka, Saturnin, to jest wszystko, co, czego się dowiadujemy. Sytuacje opisane w tej pierwszej części, no mówię, nie są raczej komediowe. Na lekcjach tenisa bohater poznaje Barborę, w której się z lekka zakochuje, no ale nie ma odwagi jej tego powiedzieć. W każdym razie kończy się część pierwsza i przenosimy się do dwie trzecie książki. To jest pobyt letni naszego narratora wraz z Saturninem w majątku dziadka. I tutaj też mamy taki typ, takiego srogiego dziadka, który zmienia testament co chwila. Do tego majątku przyjeżdża Ciotka narratora wraz ze swoim synem nierobem. Ciotka mm, szy, czyha tylko na majątek dziadka. No co tam jedzą? No jedzą, chodzą na spacery, wylegują się na słońcu. Takie dwudziestolecie międzywojenne, panie w kapeluszach. Aż wysiada światło i aż co rzeka wylewa i cały majątek zostaje odcięty od świata. No i wydawałoby się, że teraz wreszcie się coś zacznie, jakieś sytuacje, ale nic się nie zaczyna. Tym bardziej, że jednym z gości dziadka jest przyjaciel naszego narratora, doktor Vlach, psychiatra, który ma zwyczaj wygłaszać jakieś takie monologi um, o życiu, o świecie, tylko że one są nudne. Przynajmniej dla mnie były nudne. Niczego nie wnosiły ani do akcji, ani do psychologii bohaterów, niczego. Powiedziałabym, że ten doktor Vlach to jest taki pan jowialski, ponieważ najlepszy monolog jego, moim zdaniem, to jest ten o przysłowiach. Doktor Vlach bowiem mianuje się znawcą przysłów jako mądrości narodów i te przysłowia, tymi przysłowiami się posługuje. Była ryba, bo był ruczaj. Klucz w jej pysku tkwił. Nie ma ryby, nie ma klucza. Co z tego, że był? To jest ulubione przysłowie, ulubiona taka, taki, taki wierszyczek doktora Vlacha. No i mamy tutaj też inne przysłowia, jakie tam. Aha, czystość to zdrowie, mówi stare przysłowie. Zawsze dla zdrowia dobrego trzeba serca wesołego. Lepsze jest zdrowie niż pieniądze. Tak więc wygłasza te swoje monologi właśnie związane z przysłowiami. No a więc no wszystko kończy się dobrze, wraca prąd i takie tam różne. Co więc tu mamy? No właśnie, brakuje mi tego komizmu. Komizmu słowa, sytuacji, postaci. Tego tutaj nie ma. Jeszcze raz powtarzam, Wełtawa okazała się, że nie jest Tamizą. Wprawdzie mogę zrozumieć Czechów, którzy przyznali tej książce du- drugi tytuł. Książka w dziewięćdziesiątym czwartym roku zdobyła tytuł Książka najbliższa sercu. No bo y, to są realia czeskie i na pewno Czesi tę książkę kochają. Jest też film pełnometrażowy, a także serial nakręcony na podstawie tej książki. Zapragnęłam obejrzeć jedno albo drugie. Jest na YouTube polskiej telewizji właśnie film i serial. Niestety nie są tłumaczone, więc mogłam się tylko domyślić, o co chodzi, ale oglądanie tych, tego fragmentów tego filmu umiliła mi melodia języka czeskiego.
która jest naprawdę miła dla ucha. Więc co ja mogę jeszcze powiedzieć? No Saturnin nie spełnił moich oczekiwań, ale być może nie zrozumiałam humoru czeskiego, chociaż ten z filmów o, o rodzinie Homolków bardzo mi się podoba. Więc jeżeli macie ochotę zapoznać się z Saturninem, to proszę, no ale raczej fajerwerków humoru się nie spodziewajcie. Dziękuję, do zobaczenia.